Siemano widzowie, z tej strony Michał i to mój drugi odcinek w tym dniu, bo pierwszy nagrałem z Pet Simulator i dzisiaj będziemy nagrywać pierwszą część wbijania pana Dynamike'a na maksa. Jeśli chcecie wiedzieć, co dostałem z tego wielkiego megaboxa, wydropiłem 33 nagrody miałem i dostałem tak, tego skina do Mortisa, wiem, że bardzo zarąbisty. O, nie wiem, ile on kosztuje, czekaj, jak to sprawdzić? 5000 błyskotek kosztuje. Dostałem 100 gemów i 100 gemów wydałem, więc mam 160. No i emotki. Emotek bardzo dużo dostałem. Ja bym chciał zagrać te trio, bo po prostu lubię grać z ludźmi, no i po prostu <laughs> tak. Jest jakieś nowe wydarzenie klubowe, Mega Buffet, za 9 dni. No i mam nadzieję, że moi klubowicze będą grać. Jeśli wy chcecie dołączyć do mojego klubu, to napiszcie w komentarzach, ile macie pucharków. <laughs> To wcale nie tak, że... <laughs> Dobra, nieważne. To wcale nie tak, że chcę mieć jak najwięcej pucharków w klubie. <laughs> Wbijamy top 100. O Jezus Maria. Teraz za cicho. Wbijamy top 100 Polski. Nie wiem, czy się kiedyś uda, ale myślę, że się kiedyś uda. Chociaż nie wiem, ale wiem. Dobra. Fajny mam spray. Game over. Jak kogoś zabiję, to zawsze daję. Chyba że zapomnę, to nie daję. Klauna też daję. To wcale nie tak, że jestem toksyczny. Umiem dwa jumpy, więcej się nie nauczę. I napiszcie mi w komentarzach, jaki jest lepszy gadżet. Czy ten, który zamraża, czy który bije więcej HP. Więcej HP? Nie, więcej HP? Czekaj. A nie, więcej HP to Star Power. Ja zaraz zobaczę. Dobra. Dobra, sknokowany. Dobra, dostał. Ja tym Dynamike'em i dzisiaj mam jakąś passę. <laughs> Passę. Nie. No i moi teammateci, co oni zrobili? No i przez moich teammateów drugie miejsce? Tak, drugie miejsce. Ej, nie, to git, to git. Przez moich teammateów, jak zwykle. Dali się w dwójkę. Ale fajna mapa. Fajna mapa na tego. Na Dynamike'a. Może nam się jeszcze uda wbić Golda 3 na Dynamike'u. A no tak, miałem sprawdzić, jaki ma drugi gadżet Dynamike. Dobra. Dobra, teraz muszę nie zapomnieć. Jak zapomnę, to nie wiem.
To mam sklerozę. Wszyscy w komentarzach piszą, Michał, masz sklerozę. W sumie mam. <laughs> Dobra, lecimy szukać jakichś typków, bo chcę ich zamrozić. Nie wiem ile... O kurde. No to mnie ktoś sknokował. <laughs> Jakiś kiteusz śmieszny. Dobra, oglądamy sobie moich teammateów, co oni tutaj robią. No nie, no proszę cię, proszę cię, bij. Bij, nie zgiń. No nie, no co ja widzę, co ja widzę. Dobra, odradzam się. Aha, bo ja... <laughs> Dobra. Dobra, ja sobie tutaj postoję. Dobra, tutaj sobie postoję. O, teraz jest bezpieczna odległość. Dobra, tutaj jest ten gaz. Nie wiem, ja jest tak już dużo zadymiarzy, że mi się wszyscy mylą. O Jezu, jak Squeak na mnie tą bombę rzuci. Rzucił, ale i tak, i tak zginąłem od innego. Nieważne. Znowu muszę ich oglądać. Ale dobra, ten. Surge ma już ten najlepszy poziom. Więc może coś jeszcze poradzi, tylko ma 0 cubów. Nie wiem, może się poświęcę, żeby dostał cuba. Idę do strefy i wiecie, zbierałem za mnie cuba. Jezus Maria, o! No i teraz miał okazję Surge być lepszy. Kurde, teraz mam bardzo dobre lobby, więc się nie uda wygrać raczej. Chyba że się odrodzę, ale się nie uda. Dobra, nie wiem, poszukam jakiegoś innego wydarzenia. Minus 7. Okej, ciekawe. Knockout, jaka jest mapa na knockout? Nie wiem, taka fajna jest chyba. Chyba, ja się nie znam na mapach. Chyba jest fajna, chyba mapa. I nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcji na moim pięknym kanale. <laughs> I nie, żebyście nie przegapili żadnego odcinka, zostawcie też subskrypcję z dzwoneczkiem. <laughs> Dobra, leży. Leży jeden z kimś. No nie, no rzucił tego ulta. Jakby nie rzucił, to bym w niego trafił. No. Jest? Dobra. No rozwal go, proszę cię. Nie, ja się popłaczę zaraz. Proszę. No i chłopie, on się zregeneruje, co ty robisz? W sumie on tego kita ma na dwa hity, ale dobra. Aha, zapomniałem, że ja się nie odradzę, bo to jest knockout, <laughs> dobra. No proszę cię, człowieku, nie no. Dobra. No mówiłem, że na dwa hity. Ej, zgadłem. Myślałem, że więcej.
Gdzie ten Kiteusz? A tam jest Kiteusz, dobra, oznaczony, oznaczony. No, chodź tu, chodź, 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 chodź. No skacz na mnie. No skacz. No co ta Bea tak daleko strzela? Co to jest? Mandy Candice została. Dobra, no i dead, no i dead, no i dead. Dobra, teraz musimy obrać jakąś taktykę, panowie. Ta Mandy. Uuu, zabiło! Zabiła Mandy. Ajajaj. Ajajaj, komplikacje genetyczne. Mój radar antygeneratyczny wykrył jakiegoś Edgara. <laughs> Nie, ktoś jeszcze pamięta ten piękny trend. Dobra, wygraliśmy. Ile puszek plus? I tu się okazuje, że za wygraną dostaję minus. O, dobra, mam na dziennik plus 4, czyli że mam 712. Dzisiaj jest plan wbicia tego. Idealnie! 23 399 pucharków mam. Jeden pucharek, żeby mieć 23 400. Plan dzisiaj jest wbicia 735. 735 to jest taka, żeby odcinek nie był za długi i żebym ja się nie męczył, bo pewnie dwa razy wygram i potem będę przegrywał. O Jezus Maria, Piperka. Dobra, to przegraliśmy, panowie. Edgar, skup się. <laughs> Edgar, skup się. Ja rozumiem, jesteś no-skillowy, ale teraz się przydasz. Weź, proszę cię, proszę cię. Skup się na tym. No nie, no co ty robisz? Co ty robisz? No nie, po co ty żeś tam... Aha, bo tam Piperki nie ma, a to fajnie, że tam skoczyłeś. Fajnie, dobra, zwracam honor. Dobra, leży. Dobra. No i chodź tu, no nawet ulta nie będę marnował. No chodź tu, nie chcę marnować ulta na tobie. Dobra, leży. Śpi, śpi. Nie wiem, uda mi się Hypercharge'a wbić. Chyba że teraz przegramy, no to mi się uda. Nie, raczej mi się nie uda, bo widzę, że to jest dominacja genetyczna. Dobra, śpi. Dobra, jaka pogoda w lobby? Deszczyk pada. Jaka pogoda w lobby? Deszczyk pada, chłopie. Idź, nie wiem, idź się połóż ułamków. Bo widzę, że jesteś taki słaby, że... Dobra, idź się połóż ułamków. Chłopie. Dobra, mamy to, mamy to. Mamy to. 23 400 pucharków, w końcu, w końcu mi się to udało. Dobra, bez przedłużania. Lecimy, kurde, jeszcze musimy dwie rundy zagrać. Dwie pod rząd musimy wygrać. Jeszcze poza odcinkiem może coś wbiję, żeby było mniej serii. <laughs> Wcale nie tak, że mi się nie chce nagrywać, ale dobra. No nie, dobra, pan Pi. Nani. Ludzie, proszę was.
Bo to jest taki dobry team mają. No i jeszcze Broka mają. Co to jest, ludzie? Halo, pomocy. Z kim ja gram? Halo, dobra, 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 dobra. I jednak tamte lobby niech się nie idzie uczyć ułamków, dobra? <laughs> Niech się idą pouczyć ułamków dziesiętnych. <laughs> Nie mogę. To jest żenujące, co ja gadam. Zgadłem? Nie zgadłem, nie było go tam. Okej, fajnie. Dobra. Tego wywalę. Aha, dobra, no i mówiłem, że teraz rundę przegramy. Dobra, czekajcie. Dobra, teraz gramy hokeja. Może, nie wiem. Hokej wydawał mi się, że jest dobry na tego Dynamike'a. Kurde, ciągle zapominam, kim ja gram, nie wiem. Naprawdę. Ja chyba po prostu jak nagrywam, to nie wiem, co ja gadam, a jak nie nagrywam, to jestem taką mądralalą. Dobra, śpi. Albo jednak nie śpi, ja śpię. O, proszę cię. Dobra. Jakbyśmy nie mieli Shelly w teamie, to byśmy już dawno przegrali. Tylko po co nam tutaj rozwalasz? Im rozwalaj przy bazie. Patrzcie, ja wam pokażę, o co chodzi. Tak im róbcie. Widzicie? Widzicie? Dominacja genetyczna. No, nie! Pamiętacie to? W Stumble Guysie też takie coś miałem. Cały niebieski ekran. Dobra, ja nie wiem, co ja robię. Dobra, no i super, nie? Ja wtedy rundę wygrałem, pamiętam. Z Damixem wygrałem rundę, tak. O Jezu, pamiętam to. Damiksiak, jeśli to oglądasz, to jesteś po prostu bambikiem. Wygrałem z tobą tę rundę. Dobra, widzowie, sorry za mój tablet, który był z 90 roku, <laughs> ale no po prostu, no. Na innego mnie nie stać. <laughs> Na urodziny sobie może kupię. No co to jest? Czemu ja nie mogę strzelać? No dobra, ja nawet nie wiem, gdzie ja strzelam, nie? Staram się jak najlepiej. Albo gram na autopilocie, nie? Żeby strzelał za mnie. Gdzie jest piłka? Aha, tam. Dobra. Ej, nie no, ja lepiej gram na tym niż normalnie. Idealnie w niego trafiłem.
Dobra, tu akurat nie trafiłem, ale dobra. Nie no, wygrywamy z nimi. No 30 sekund. Jak oni nam strzelą, to farcikiem. Jakby przytrzymamy, ale gra się do samego końca. Jak mogą nam jeszcze strzelić. No i patrzcie. A, dobra, nie trafił. Chciałem powiedzieć, że jakby mnie tam nie było, to by trafił. Aha, bo oni mają przyciąganie, dobra. Oni mają... Aha, bo to jest Frank, dobra, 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 dobra. No i patrz, oni nam teraz mają... Mogą strzelić. Dobra, 2 sekundy, to już nam nie strzelą. O Jezus Maria, dobrze, że tam stałem. Dobra, proszę, żeby teraz nie było tych lagów. Co to jest? Widzicie, co się dzieje z star dropami? Patrzcie, co tutaj ma Dynamike. Dobra, ja poczekam z tą idzie. Wy w międzyczasie idźcie się napić. No nie zatrzymało mi się. No kurde, no. Dobra, widzowie, ja już wróciłem i chcę wam powiedzieć, że wywaliłem 4 osoby. A, i ogólnie w moim klubie był Krycha i nie wiem, czy nadal jest, bo już nie gra pod nickiem Krycha, tylko pod jakimś innym i nie wiem, który to jest on. Wydaje mi się, że ten I see you. Możesz mi napisać. Bo z tego, co mi się wydaje, to chyba zmieniłeś nick. Mamy 4 wolne miejsca, dołączajcie do naszego klubu. Nasz klub jest po prostu zarąbisty. Dobra, czekajcie. Dobra, jest bardzo dobry team. Oni mają bardzo dobry team. Obawiam się, że będziemy mieć kłopoty genetyczne. I to wielkie. Dobra, tam im rozwaliłem to. No nie! Dobra, dobrze, że się odsłoniłem. Nie! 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 Dobrze! Źle! <laughs> Co to było? Dobra, tutaj wywaliłem bombę. Piękną. Co to było? Jaki to był triczek z Ameryczek? Co ja zrobiłem? Dobra, no i teraz przegrywamy. <laughs> XD. Ktoś się zapyta, co to było? Nie, pytajcie się. Co ja robię? Jaki tryhard robię z nami? Podaj! Co ja zrobiłem? Aha, dobra.
Dobra, przegraliśmy. Dobra, pokażę wam potem wynik. No i już macie. Dobra. Zobaczymy się w rundzie. Znaczy, zobaczymy się, jak już biję 730 pucharków i potem ostatnią rundę sobie zagramy razem. Dobra, w końcu mam to 730 pucharków i bez przedłużania lecimy. Dobra, ja już jeszcze jestem w rundzie i teraz wystarczy dostać 5 pucharków. Mam nadzieję, że to się uda, bo mi się nie chce dłużej grać w tą grę. No i nie no, dobra, jestem otoczony ze wszystkich stron, nie? Ten Brock mi największą krzywdę może zrobić. A teraz ten Daryl, bo ten Daryl jak się do mnie ślizgnie, to jestem dead. Okej, jeszcze nie mam żadnych przyjaciół. Muszę się z kimś zakumplować tutaj na tej mapie. No i dobra, leci kolejny Darylus Pospolitus. Dobra, nie, ja się boję, że ona przez ścianę może. Przecież mi tutaj... O Jezus Maria, dobra, ja się ich wszystkich boję tu. Ja się ich boję. Boję się was, idźcie sobie. No! Tutaj może jakiś Edgar siedzieć w tych krzakach. Nie, zostaw mnie. Ja ci się nie dam, panie pacanie. Aha, są dwa takie same, to oni sobie zrobią teama pewnie. O, klepią się! Ej, klepią się! Dobra, tego Leona trzeba. Tutaj trzeba go wyeliminować. Dobra, ten klon wyeliminowany. Kurde, boję się, boję się. Nie, tutaj ktoś jest, no. Został. Co? Zaciąłem się. No nie, no nie. Dobra. Nie, no kurde, ale dobra. Może dostanę jakieś pucharki. -1, dobra, poczekajcie. Ale musicie przyznać, że tamta runda była dobra. No ale przegrałem, no. Ale dobra była, bo miałem plan, żeby nie wchodzić do kogoś, tylko się po prostu zatrzymałem przez sekundę. I przez sekundę ten Leon doszedł do mnie, więc to tak jakby można powiedzieć, że w 50% przez to przegrałem. Dobra, to są dwa cuby, tylko mam nadzieję, że tu nie będzie żadnej pułapki, proszę. No nie, no wiedziałem, że tu jakiś El Primo będzie. Śmieszny. No chodź. Chodź się bić, bo ty jesteś silny, no to chodź. Nie no, chodź się bić. Chodź. Dobra, on się tego nie spodziewa. Dominacja. Uuu, już myślałem, że ulta rzucę.
Crow. Dobra, uciekam wetami, goni Huggy Wuggy. Ej, ale dobrałem piosenkę. Do sytuacji. Dobra, idealnie celnięty. Tam jest jakiś gościu, który ma nick Karate Kid. To dobra, boję się, boję się. Boję się. Gdzie jest ten karate? Karate Kid. Hello Kitty. Ludzie nie mają innych pomysłów na niki, tylko jakieś Hello Kitty. Kurde. Ostatnio zabrałam mojemu uczniowi telefon i to, co w nim zobaczyłam, to straszne rzeczy. Gra się nazywa Angry Birds. I o co w niej chodzi? Już tłumaczę. Naciąga się żywego ptaka i celuje się w nim w płot. <laughs> Ktoś zna tego mema jeszcze? W sumie on teraz jest wszędzie. Dobra, nieważne. Ja pierniczę, nie celłem sobie. Co ja zrobiłem? No czemu? Ej, nie, nie gadaj, że oni teama mieli. <laughs> Ale proszę, żebym 5 pucharków dostał. 6 dostałem. Idealnie, bo straciłem jednego. Czyli, że mamy idealnie. Dobra, widzowie, zostawcie lajka, suba, żeby was dzień serii nie ominął. Dołączajcie do mojego pięknego klubu, który się nazywa Natomiki Stary i Nara.